Cześć kochani! Dzisiaj przygotowałam dla Was piosenkę Arki Noego o dobrych i złych uczynkach. Pamiętacie Tak to tak, nie to nie? Zaczynamy! Tak to tak, nie to nie. Dobro jest dobre, a zło jest złe. Tak to tak, nie to nie. Dobro jest dobre, a zło jest ble. Tak to tak, nie to nie. Dobro jest dobre, a zło jest złe. Tak to tak, nie to nie. Dobro jest dobre, a zło jest jakie? Ble. Uwaga na muchomory, dla ludzi są trujące. Lepiej już policzyć kropki na Biedronce. Uwaga na muchomory, dla ludzi są trujące. Lepiej już policzyć kropki na Biedronce. Tak to tak, nie to nie. Dobro jest dobre, a zło jest złe. Tak to tak, nie to nie. Dobro jest dobre, a zło jest ble. Uwaga na zęby jadowitego węża. Lepiej mówić prawdę, ona zawsze zwycięża. Uwaga na zęby jadowitego węża. Lepiej mówić prawdę, ona zawsze zwycięża, bo tak to tak, nie to nie. Dobro jest dobre, a zło jest złe. Tak to tak, nie to nie. Dobro jest dobre, a zło jest ble. Tak to tak, nie to nie. Dobro jest dobre, a zło jest złe. Tak to tak, nie to nie. Dobro jest dobre, a zło jest ble. I chodźcie teraz do tablicy, którą mi pożyczyły szałaputy. Zobaczcie. Czy rozmawianie jest fajne? Pewnie, że jest fajne, jest super. Nie możemy krzyczeć, tylko rozmawiać ze sobą spokojnie. Ale kiedy rozmawiacie na lekcjach i zajęciach, to jest niefajnie, bo wtedy przeszkadzacie innym. Czy drapanie jest super? Czy nie? Nie. Drapanie jest okropne, bo wtedy robimy komuś krzywdę i zobaczcie, mogą powstać różne rany i będzie bolało tą osobę. Oj, bolało. Zabawki odkładamy na miejsce. To jest fajne czy niedobre?
Pewnie, że fajne. Zostawiamy porządek w swojej sali, w swoim domku. Ciągnięcie za włosy. Fajne czy nie fajne? Pewnie, że nie fajne, bo to boli tą osobę, którą ciągniemy za włosy. Witanie się. Witamy się podaniem rączki. To jest super czy źle? Super, pamiętajcie, teraz witamy się łokciem. Przybijamy sobie łokcie albo żółwie. Nie możemy na razie się przytulać. Musimy uważać, nie wolno na nikogo pluć, bo możemy go zarazić chorobą i w ogóle to jest bardzo niefajne. A grać razem w piłkę możemy? Pewnie, że możemy, to jest super! I pamiętajcie, żeby w trakcie zabawy nikt nikogo nie kopał, bo to jest ble. Pa!